Witaj, chciałbym Ci pokazać dzisiaj, gdzie założyć politykę prywatności dla swojego autorespondera, który będzie dostępny w Agrabli. Logujemy się zatem do panelu Agrabli. Wchodzimy w zakładkę lista mailingowa i tutaj, jak widzisz, lista mailingowa jest dostępna. Formularze zapisu na listę mailingową dostępne są na stronie głównej Agrabli, jak również na stronie z pokojem konferencyjnym. Także jeśli będziesz zapraszał swoich potencjalnych partnerów do, do Agrabli, kierując ich ze, swo- ze swojego linku, który będzie z Twoim numerem I D, tam będą dostępne zapisy na Twoją listę mailingową. Widzisz, klikając na przykład tutaj, otwiera nam się strona Agrabli z naszym y, numerem I D. Oczywiście na sam początek pojawia się Twoja wizytówka, dlatego jest to tak ważne, aby wizytówka została stworzona jako pierwsza, aby ktoś, kto wejdzie na, yy, na Twój link z Twoim numerem I D, wiedział, z kim po prostu ma do czynienia, kto, z kim ma się kontaktować. I tutaj pod spodem, jak widzisz, jest lista mailingowa, która jest podpięta, pod którą musisz podpiąć swojego, swój autoresponder. I tu na, na dole jest polityka prywatności. Aby stworzyć yy, taką politykę prywatności, możesz ją stworzyć w serwisie Google Site. Jest to bardzo, bardzo proste, yy, bardzo proste narzędzie do tworzenia yy, małych stron internetowych, ale oczywiście musisz posiadać swoje konto yy, mailowe na Gmailu. Oczywiście, jeżeli masz konto, możesz sobie tam za, yy, możesz założyć tam swoją, yy, swoją politykę prywatności. Jest to bardzo prosty sposób. Klikasz na utwórz, otwiera Ci się kreator, co możesz zrobić i tutaj po kolei musisz wypełnić wszystko, aby móc stworzyć swoją politykę prywatności. Ale jako że jesteś partnerem Agrabli, yy, chciałbym Ci polecić stworzony przez yy, naszych partnerów darmowy, darmowy kreator stron internetowych. Darmowy tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jesteś partnerem Agrabli. Jak widzisz tutaj, yy, stwórz własną stronę. I tutaj, jak yy, widzisz na dole, w formularzu, w którym musisz wypełnić, jest podane, Twoje imię plus I D. Czyli jeżeli jesteś partnerem Agrabli, taki kreator, y, został stworzony dla Ciebie. Tutaj, aby móc uzyskać dostęp do niego, wpisujesz swoje imię, Twoje I D, przykładowo sto jedenaście i tutaj taka mała prośba od twórców, jak również ode mnie, abyś, yy, wpisał na końcu numer osiemset siedemdziesiąt pięć, czyli będzie wiadomo, że usłyszałeś o tym kreatorze właśnie z mojego polecenia, oglądając ten filmik. W tym w kreatorze masz tutaj wszystko wytłumaczone krok po kroku, masz dostępne filmiki, które na pewno Ci pomogą, jak, y, stworzyć ta, y, taką stronę. I jest to naj, naj, na najprostszy sposób, y, jak można, gdzie, gdzie można stworzyć swoją politykę prywatności, jeżeli nie masz jeszcze swojej strony internetowej, ani swojego bloga. Tutaj, jak widzisz, jest poradnik wideo, pokazane jest wszystko krok po kroku, jak możesz, jak należy stworzyć, postępować, aby stworzyć swoją stronę internetową. Jest to bardzo prosty system, jest to oparte na WordPressie, także myślę, że najlepszą, najlepszym sposobem jest skorzystanie z tego kreatora, który jest dostępny pod nazwą multistrona kropka p l. Pod filmikiem znajdziesz link również do tej strony i będziesz mógł tam stworzyć swoją politykę prywatności. Kolejnym krokiem, który będziesz musiał zrobić, jest wprowadzenie numeru U I D lub I D ze swojego autorespondera, którego będziesz korzystał. Będzie to albo Implebot, albo Benefited. Ale o tym dowiesz się w następnym filmiku. Na dzisiaj dziękuję bardzo za uwagę.